Witam, nazywam się Michał Piotrkowicz i witam na swoim kanale. Dzisiaj po raz kolejny będę Wam opowiadał o dość takiej ciekawej realizacji, mianowicie o Kitsune Katanie, która jest w tym czerwonym fuca. I dzisiaj też będziemy testować ją, jak tnie. Kitsune, czyli lisy, są jednymi z takich zwierząt, bóstw opiekuńczych. Istnieje przynajmniej kilka rodzajów tych lisów, które pojawiają się w bestiariuszu mitologicznych zwierząt japońskich. Jest kitsune o wielu ogonach, jest biały kitsune, jest rudy kitsune, są takie antropomorficzne kitsune. Także tutaj zamawiający ten miecz wybrał sobie taki motyw. O zgrozo miałem ogromny problem nawet w Japonii znaleźć okucia Fujikashira z motywem kitsune. Ostatecznie zdalnie je zamawiałem. I pierwotnie miecz miał być w kolorystyce złoto-czarnej, taki elegancki i prosty, ale ostatecznie zmieniliśmy tutaj kolorystykę. Ja to położę na tym bitsu. Swoją drogą to jest bitsu, w którym jest moja zbroja, w której dawałem pokaz w galerii Kikata na wernisażu swojej wystawy. Możecie sobie zobaczyć tutaj na kanale z tego filmik. Ostatecznie, wracając do miecza, do Kitsune Katany, zmieniliśmy tutaj kolorystykę na taką bardziej odpowiadającą lisowi, czyli na taki rudawy brąz. I no, zaczynając tu od saja, mamy piękną drewnianą saję, gdzie prześwituje jasny kolor drewna, ona jest bejcowana i zalakierowana w takim surowym drewnie, bez laki. No właśnie, lisi kolor, nie? Może nie taki rudy super, ale zawsze coś około tematu. Taśma Sageo jest tutaj taka dwukolorowa. Z jednej strony na awersie jest metaliczno-brązowa, na rewersie kolor taki błękitu. Okay. To jest takie syntetyczne Sageo Czyli to jest bawełna z dużą domieszką poliestru. Następnie przejdźmy sobie do ostrza. Jest to klasyczne ostrze Shinogi Tsukuri z pięknym hamonem unome i z boki, czuki saki, no tam 72 chyba centymetry ostrza, o ile dobrze pamiętam, czyli tak ostrze w takim standardzie. Habaki mosiężne, tak samo jak seppy. Tutaj habaki z wygrawerowaną głową lisa ujętą w okręgu. I tutaj też jest lis na cubie, jest mosiężna cuba, pokryta czarną farbą i poprzecierana, z motywem sylwetki lisa wpisanej również w okrąg. Pełna cuba, bez otworów na kokaj i kozukę. Fuchikashira, mosiądz miedziowany z wizerunkiem zwierząt leśnych, w tym <coughs> wspomnianego wcześniej kitsune, czyli lisa. Samegawa na drewnianej rączce, akurat nie jest naturalna, to syntetyk, barwiony na czarno. Menuki posrebrzane w formie lisa, tylko ten lis troszeczkę tak przypomina formą smoka, no ale ponoć to kitsune, bo sprowadzane akurat z Japonii. I japońska taśma ito, jasnobrązowa, właśnie taka rudawa, bawełniana, o typowym splocie. Rękojeść długości mniej więcej 27 cm. Także taki, powiedzmy, na to standardowy mieczyk. Wszystko jest spójne, wszędzie jest ten sam motyw i kolorystyka związana z tematem. No, również ten troszeczkę tutaj jaskrawy fusa też nawiązuje tą czerwienią do rudego koloru lisa. No i teraz sobie zobaczymy za chwilę, jak ten miecz tnie. Mi się to bardzo podoba, jak na taką realizację w przedziale cenowym między 3500 a 3800 zł, to super. Tutaj jednym z droższych elementów w sumie to były te posrebrzane, czy srebrne w zasadzie menuki z tym lisem kitsune, które akurat są trochę przykryte przez oplot, więc no cóż. No ale trzeba było zrobić z lisem, bo nasz klient, nasz pan, a ponadto, bo tak moim zdaniem jest fajniej, spójniej dla tego projektu.
Także tnie całkiem nieźle. Tutaj te konkretne maty nie są jakoś super namoczone, ale test Sandangiri przeszła bez problemu. Zobaczymy dalej. No tak jak mówiłem, te maty są trochę średnio tutaj namoczone i tak się przechylają przy cięciu, ale cięcie Daruma Otoshi, które jest dość trudne, bo destabilizuje się tutaj cel w trakcie cięcia, również wyszło pomyślnie. Dobrze, i teraz sobie weźmiemy taki kawałek i zrobimy cięcie celu niepodpartego Suemonogiri. Suemonogiri przez niektóre szkoły jest uznawane za takie trudniejszy rodzaj cięć. Moim zdaniem niespecjalnie. Jak widać, radzi sobie całkiem nieźle ta katana z celem niepodpartym. Nawet z małym kawałkiem. Zobaczymy jeszcze tak. Tu jeden na drugi założymy. Opa. Takie trymowanie precyzyjne, ale owszem.
No naprawdę bardzo przyzwoity miecz w tak niskiej cenie. Cieszę się, że udało się coś zrobić tutaj w dość ograniczonym budżecie. Mam nadzieję, że będzie służył dobrze swojemu właścicielowi. I do zobaczenia następnym razem. Lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie.